Panzar, czyli niewierna kopia Team Fortressa, w której potrzebujesz kasę, żeby levelować, kasę, żeby być fajniejszym. Możesz kupić kasę osobno, możesz wymienić kasę na złoto, ale nie możesz w drugą stronę. Głupi system. Przelicznik do dupy. Gra pozwala nam na kraftowanie niezliczonej ilości przedmiotów, takich jak naramienniki, nagolenniki, naobojczyki, nakolanniki, nałokietniki, kapelusze wszelakie, kaptury, osłony, szmaty i inne duperele. Sklep, czyli miejsce, w którym możemy dokonać zakupu najbardziej zwariowanych przedmiotów pod warunkiem, że mamy odpowiednią ilość płatnej kasy. W sklepie nie można znaleźć absolutnie żadnego przedmiotu, który można byłoby kupić za gold. Po co nam gold? Gold możemy wydać na ulepszenie przedmiotów dzięki losowemu systemowi, który za każdym razem jest taki sam. Gra oferuje dużą ilość skillów, których prawdopodobnie i tak nie osiągniemy, ponieważ zabraknie nam motywacji do następnych levelów. Gra pozwala nam kolorować postacie, pokazując tym samym, jak bardzo jesteśmy upośledzeni psychicznie, pod warunkiem, że, ta, że za to upośledzenie płacimy kasą. Gra pozwala nam również na pokazywanie uczuć, takich jak bojowy krzyk, śmiech, szczęście, pozdrowienia, podziękowania, wyzwanie, obraza i najlepsza wisienka na torcie – deprecha. Gra daje nam również unikalną możliwość dodawania sobie przyjaciół w grze, dołączania do klanów, branie udziału w różnych zawodach, turnamentach, w których i tak nikt nie bierze nigdy udziału, oraz namawianie kolegów, żeby grali z nami w Panzara. Kiedy już zdecydujemy się na rozgrywkę w Panzarze, musimy pogodzić się z przerażającą myślą o tym, że zanim rozgrywka owa się zacznie, zdążymy skoczyć do lodówki po piwo, które znajduje się na stacji benzynowej, która znajduje się w sąsiednim województwie. W tym czasie można trochę pohejtować na czacie gry. Każda gra rozpoczyna się krótkim wstępem, który pozwala graczom trochę poukładać się na głównej arenie gry bez najmniejszej przyczyny lub najmniejszego problemu. Kiedy gra już zacznie, najczęściej gra wygląda mniej więcej w ten sposób, że znajdujesz sobie jakieś miejsce i nagle rzucasz się na pałę na wszystkich przeciwników, takując wszystko, co się da.
Drodzy użytkownicy, nie dajcie się zwieść. Ta gra jest betą, która wszedła wcześniej na rynek tylko dlatego, że tym, którzy ją robili, zabrakło kasy. Najlepszym dowodem jest na to to, że znajduje się w niej kilka błędów dotyczących spawnowania. Ta mapa została w taki sposób stworzona, że w pewnych jej momentach znajduje się na niej mgła, która uniemożliwia znalezienie jakiegokolwiek przeciwnika. Jedynym ratunkiem jest naciśnięcie klawisza Q, który sprawia, że napisy nad przeciwnikami stają się widoczne. I jeżeli użyjecie tego klawisza, najprawdopodobniej zostaniecie uznani za cheaterów. Jeżeli życie naszej postaci spadnie do zera, natychmiastowo straci ona całą chęć do życia. Jak widać na załączonym obrazku. System dobierania przeciwników również daje wiele do życzenia, ponieważ pozwala dwóm unikalnym ikonom na bycie w jednej drużynie. Wisienką na torcie jest to, że gdy przyciskamy Shift, nasza postać zachowuje się, jakby udawała asasyna. Lecz gdy wkroczy w porę walki i zobaczy cały ten burdel, traci od razu całe zaangażowanie. Kolejnym przydatnym bajerem jest możliwość wybrania, czy chcemy więcej kasy, czy więcej expa. Jednocześnie gra delikatnie przypomina nam, że jeśli nie kupimy premium, to cały nasz wysiłek jest gówno warty. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj system szansy na craft, który mi osobiście pozwolił trzy razy pod rząd na nieudane craftowanie przy dziewięćdziesięciu procent szansy na to, że się ten craft uda. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to ruszcie tą leniwą myszkę i subskrybujcie. See ya!
Du du ru du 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 ru Du du ru du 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 ru.
Papa, papa, subskrybuj. Papa, papa, subskrybuj.